Sprytny trik z klipsem, o którym nigdy wcześniej nie słyszałeś. Żałuję, że nie wiedziałam o tym wcześniej, bo to naprawdę genialne rozwiązanie. Czasami chcemy zostawić okno uchylone, ale boimy się, że otworzy się szerzej lub całkowicie zamknie. Czy wiesz, że zwykły klips biurowy może pomóc utrzymać okno w stałej pozycji? Wystarczy umieścić klips na ramie okna, następnie delikatnie przymknij okno, aż poczujesz opór. Zahacz klamrę o metalową śrubę w ramie okna. Gotowe. Dzięki temu okno pozostanie uchylone na kilka centymetrów. To prosty sposób na lepszą kontrolę nad uchyleniem okna. Umożliwia to wentylację bez ryzyka niekontrolowanego otwierania. Taki klips jest łatwo dostępny i tani. Pamiętaj, żeby sprawdzić, czy jest dobrze zamocowany. Dzięki temu rozwiązaniu możesz cieszyć się świeżym powietrzem w domu. Spróbuj tego triku już dziś i ciesz się komfortową wentylacją w swoim domu. Włóż banknot, a przekonasz się, w jakim trybie masz okno. Czy wiedziałeś, że twoje okno ma dwa tryby? W twoim oknie jest ukryta w ramie śruba. Służy ona do zmieniania trybów. Możesz ustawić letni bądź zimowy. Niewiele osób wie, że powinniśmy je przestawiać dwa razy w roku, raz na wiosnę i raz na jesień. Przygotuj kombinerki albo specjalny klucz do okien. Śruba porusza się, gdy przestawiamy klamkę. Odpowiada ona za docisk skrzydła okna do ramy. Gdy spojrzymy bliżej, widzimy, że jedna strona jest dłuższa od drugiej. To ona jest oznaczona dużą kropką. Śruby od trybów mogą mieć różny kształt, w zależności od producenta okien. Zazwyczaj ukryte są w kilku miejscach. Jak samodzielnie zmienić tryb okna z zimowego na letni? Chwyć śrubę kombinerkami i odwróć najmniejszą kropką w stronę ramy okna. Zmniejszy to docisk uszczelki. Pokażę Ci teraz na przykładzie. Spójrz na ten banknot. Wsadzimy go pomiędzy ramę okna dwa razy. Najpierw w trybie zimowym, a później w trybie letnim. Spróbuj sam. W trybie zimowym banknot nie chce wyjść z zacisku okna. Mimo prób poruszania nim nie wychodzi. Dzieje się tak przez to, że jest zwiększony docisk uszczelki. Teraz zmień tryb na letni. Spójrzmy na banknot w tym trybie. Banknot bez żadnego problemu wychodzi z ramy okna. Jest to dowód, że ten docisk ma duży wpływ na okno. Zostawiasz tak roletę? Popełniasz duży błąd. Opuszczona do połowy roleta zewnętrzna latem może być naprawdę niebezpieczna. Większość osób nie ma o tym pojęcia. Firmy produkujące i montujące okna z roletami o tym nie informują. W słonecznych miesiącach roletę trzeba używać w odpowiedni sposób.
Ważne, aby roleta była całkowicie odsłonięta albo spuszczona do końca. Przez takie ustawienie rolety jak teraz, czyli do połowy, możesz mieć latem szybę do wymiany. Dlaczego? Kiedy słońce świeci bezpośrednio na okno, pomiędzy górną a dolną częścią szyby jest ogromna różnica temperatur. I to niestety powoduje problemy. Szyba przez to może się uszkodzić i pęknąć. To zwykła fizyka. Niestety te pęknięcia nie podlegają żadnym gwarancjom. I nikt nie zwróci ci kosztów wymiany szyby na skutek spuszczonej do połowy rolety. A więc nie popełniaj więcej tego błędu i używaj rolety latem prawidłowo. Zroluj i zamocuj na oknie. W mieszkaniu od razu będzie chłodniej. I to bez klimatyzacji i rolet zewnętrznych. Na samym początku uszykuj sobie rolkę folii termoizolacyjnej. Narysuj linię na długości rolety, którą chcesz otrzymać. Według niej przetnij folię. Następnie przyłóż dowolną listewkę lub plastikową rurkę do rolety i zaznacz na niej szerokość rolety. Obetnij listewkę do odpowiedniego rozmiaru. Następnie przyłóż ją do jednego końca folii i przypnij zszywkami. Musisz to zrobić w miarę blisko, aby nie odchodziły w żadnym miejscu. Teraz zawiń folię dość ciasno srebrną stroną na zewnątrz. Zwijaj folię od strony listewki. Przyklej tak jak ja od zewnętrznej strony taśmę dwustronną. Będzie ona potrzebna, aby przymocować roletę do ramy okna. Ta taśma również przyda nam się, aby przykleić do niej sznurek. Przyklej go tak samo jak ja. Teraz przyklej roletę do ramy okna. Na sam koniec przyklej nad nią wieszak czy haczyk. Kiedy świeci słońce, zostaw roletę opuszczoną. Kiedy nie ma upałów, możesz bez problemu zwinąć roletę i zaczepić o haczyk. Wszystko mamy już gotowe. Kup w aptece i przyklej na okna. Kosztuje mniej niż 3 zł, a w mieszkaniu szybko zrobi się chłodno. Jeśli nie masz w domu rolet zewnętrznych i klimatyzacji, to wiesz, jak bardzo się nagrzewa latem. Okazuje się, że ta folia rozwiąże ten problem. Zwykły koc termiczny ma dwie strony, jedną złotą, a drugą srebrną. Każda z nich ma inne zastosowanie. Srebrna odbija ciepło, za to złota magazynuje je. Zmierz dokładnie szybę w oknie. Następnie wytnij z koca odpowiednie wymiary. Namocz okno zwykłą wodą i przyklej na nią koc. Za pomocą szmatki wyprowadź pęcherzyki powietrza spod folii. Srebrną stronę koca przyklej na zewnątrz. Złota strona powinna być zwrócona do środka pomieszczenia. Dzięki temu będzie odbijać promienie słoneczne.
Już po paru minutach będzie odczuwalna różnica. Przyklej je na okna od południowej strony. To właśnie przez nie do mieszkania przedostaje się najwięcej ciepła. Ten patent wykorzystuję w swoim domu od lat. Dzięki temu fale upałów są o wiele łatwiejsze do zniesienia. Nie kupuję już rolet i żaluzji. Robię je sama w 5 minut. Kosztują grosze. Wystarczy rolka tapety. Odmierz 210 cm z każdej krawędzi rolki. Taką długość wykorzystam do okna o wysokości 1 metra. Narysuj linię i w tym miejscu odetnij tapetę nożyczkami. Odmierz 3 cm przy krawędziach jednego końca. Narysuj linię i wzdłuż niej złóż tapetę. Odmierz kolejne 3 cm i złóż tapetę w drugą stronę, tak jak robię to ja na filmie. W ten sposób składaj kolejne kawałki tapety. Będzie powstawać harmonijka. Kiedy cały kawałek tapety będzie złożony, będziesz miał tak plisowaną rolkę. Połóż ją poziomo na blacie. Odmierz linijką 10 cm po stronie każdego końca. Następnie weź wiertarkę i wywierć otwór. Użyj cienkiego wiertła. Przez otwór przełóż sznurek. Na jednym końcu zamontuj zacisk do sznurka. Zwiąż pętelkę, żeby sznurek się nie wysunął. Na drugim końcu tapety końcówkę sznurka przyklej do tapety taśmą klejącą. Zrób to po stronie bez wzoru. Czynności powtórz z drugim otworem. Weź taśmę dwustronną i przyklej do krawędzi tapety, gdzie jest przymocowana końcówka sznurka. Zdejmij taśmę zabezpieczającą i przyklej roletę do górnej ramy okna. I gotowe. Kilka minut wystarczyło, aby zrobić piękną żaluzję plisowaną. Możesz regulować ją za pomocą stopera na sznurku. Pięknie zdobi okno. Osłania przed światłem i spojrzeniami sąsiadów. Taka roleta jest obłędna i unikatowa.